Na czerwonym dywanie tegorocznej gali Emmy dwa tysiące dwudziestego piątego nie zabrakło widowiskowych kreacji, które natychmiast przyciągnęły uwagę obiektywów i widzów z całego świata. Trzy młode gwiazdy, Sydney Sweeney, Jenna Ortega i Hunter Schafer, udowodniły, że moda na tak prestiżowych wydarzeniach może mieć zupełnie różne oblicza. Aktorka, która kilka dni wcześniej zachwycała na festiwalu w Toronto podczas promocji filmu Christie, tym razem postawiła na czerwień. Jej odważna, dopasowana suknia mocno podkreślała kobiece kształty, a szczególnie wyeksponowany dekolt wywołał falę komentarzy. Sydney udowodniła, że klasyczna elegancja wciąż może być wyrafinowana, a zarazem niezwykle zmysłowa. W Los Angeles rozdano najważniejsze nagrody telewizyjne. Emmy dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tegoroczna gala przejdzie do historii nie tylko dzięki zaskakującym rozstrzygnięciom, lecz także za sprawą piętnastoletniego Owena Coopera, który został najmłodszym w historii męskim laureatem tej prestiżowej statuetki. Nastoletni aktor zdobył nagrodę za przełomową rolę w miniserialu Netflixa Dojrzewanie. Odbierając statuetkę, mówił z wyraźnym wzruszeniem: Jeszcze trzy lata temu byłem nikim, a teraz stoję tutaj. Warto wyjść ze swojej strefy komfortu. Kogo obchodzi, że się czasem ośmieszysz? Jego słowa błyskawicznie obiegły media społecznościowe, inspirując tysiące młodych widzów. Sam serial Dojrzewanie okazał się prawdziwym dominatorem wieczoru, zgarniając aż sześć statuetek. To potwierdza, że produkcja Netflixa trafiła w czuły punkt zarówno krytyków, jak i publiczności. Drugim wielkim zwycięzcą został Seth Rogen, którego komediowy serial Studio zdobył cztery nagrody. Jest mi autentycznie głupio, jak bardzo mnie to cieszy, żartował aktor i producent, odbierając jedną ze statuetek. Wielką niespodzianką wieczoru okazał się triumf serialu The Pitt, który pokonał tak uznane produkcje jak Rozdzielenie czy Biały Lotos. Choć fani Rozdzielenia mogli czuć się zawiedzeni, serial Apple T V Plus również nie pozostał z pustymi rękami, zdobywając dwie istotne nagrody. Na uwagę zasługuje nietypowy sposób prowadzenia ceremonii. Gospodarz gali, Nate Bargatze, zapowiedział, że każda mowa przekraczająca czterdzieści pięć sekund uszczupli pulę przeznaczoną na cel charytatywny o sto tysięcy dolarów. Ten zabawny, ale i motywujący trik sprawił, że gala, ku zaskoczeniu gości, przebiegła wyjątkowo punktualnie. Jak zawsze ogromne emocje wzbudziły kreacje gwiazd. Sydney Sweeney, Pedro Pascal i Jenna Ortega przyciągali uwagę fotoreporterów, udowadniając, że ceremonia Emmy to nie tylko święto telewizji, ale i wielkie wydarzenie modowe. Tegoroczne Emmy zapisały się w historii dzięki wyjątkowym zwycięstwom i młodzieńczej energii Owena Coopera. Gala pokazała, że telewizja wciąż potrafi zaskakiwać, zarówno wyborem laureatów, jak i atmosferą pełną humoru, emocji i wielkich momentów.